Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie nagrodę za Squad Battles. Właśnie jak widzicie, wbiłem Elite 2, więc przejdźmy teraz do otworzenia sobie tych paczek. Na początku może otworzymy sobie mega paczkę. Zobaczymy, będzie to jakaś karta specjalna, to będzie chyba Inform. Też poczekajmy, aż się wczyta i zobaczymy, co to jest za karta. Jest to Lucas Moura. Więc okej, jest to całkiem dobry traf. Lucas Moura, Team of the Week Moments, więc całkiem fajna karta, więc myślę, że trochę może kosztować. Więc okej, już na początku zaczynamy z całkiem dobrym trafem, więc wyślimy sobie to na listę transferową te karty. Okej, zobaczmy, co tu jeszcze jest. No jest trochę kontraktów, trochę kondycji, więc okej, wyślimy sobie to wszystko do klubu. No okej, otwórzmy sobie teraz złotą paczkę piłkarze premium. I zobaczmy, tu będzie akurat złota karta. No jest tu Dyer, więc akurat tutaj trochę słabiej, ale zobaczymy, czy może będzie coś dobrego w następnej paczce, ale najpierw sobie wyślimy tych wszystkich piłkarzy na listę transferową. Okej, przejdźmy do otworzenia ostatniej mega paczki, więc zobaczmy, czy może uda się coś trafić ciekawego. Jest kolejny inform. Jest to Poulsen, więc okej. Więc dzisiejszy pack opening akurat całkiem fajnie wyszedł, no bo trafiliśmy dwie karty Team of the Week Moments, więc okej, więc myślę, że trochę powinienem zarobić monet za tych piłkarzy. Więc powysyłajmy sobie ich na listę transferową. Okej, zobaczmy, co to jeszcze jest. No jest trochę kart kontraktów, trochę kondycji. Więc wyślimy sobie to wszystko do klubu i jeszcze mamy też duplikat Diego Carlosa, więc sobie też wyślimy go na listę transferową i resztę sprzedajmy. Jeszcze na koniec odcinka pokażę wam jeszcze mój skład. O właśnie, jak widzicie, tak wygląda mój skład, no i dokonałem w nim kilku dość sporych zmian, no bo sprzedałem to tak dobrego, chociaż grało mi się nim bardzo dobrze, ale planuję go w przyszłości odkupić, bo chciałbym zbudować skład złożony z piłkarzy Bayernu, więc właśnie chciałbym go sobie odkupić do tego składu. No i właśnie tutaj do mojego podstawowego składu kupiłem Ben Yeddera Shapeshifter za około 360 tysięcy oraz dokonałem też kilku zmian na obronie, no bo dałem Łukasza Piszczka na ławkę rezerwowych i zrobiłem Roussillon w wyzwaniach sezonowych oraz kupiłem też Edera Militao Road to the Final 86, no i w tym składzie będzie 100 zgrania, tylko będę musiał rozegrać Edera Militao 10 meczów i będzie wtedy 100 zgrania w składzie. No i właśnie w meczu gram formacją 4-2-3-1, na lewej obronie gra Roussillon, w środku obrony Militao z Ferdinandem, na prawej obronie gra Mendy, na SPD gra Gattuso oraz Ndombele, na lewym skrzydle Vinicius, na prawym skrzydle Ben Yedder, na SP Mertens i na ataku Lewandowski. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję wam za oglądanie, cześć.